Wieża Farna to jeden z najbardziej charakterystycznych obiektów architektonicznych naszego miasta. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego roku jest dostępna dla zwiedzających. Z tej perspektywy nie wydaje się być wielka, ale wejście na szczyt nie jest wcale takie łatwe. Przed nami droga na szczyt, ale ile schodów nas czeka, żeby wejść na samą górę?
Czeka na sto dwadzieścia pięć schodów, dokładnie. W jedną stronę oczywiście.
W jedną stronę. Prawdopodobnie pewnie w wysokim obcasie kobiety nie mogą wejść.
Ym, zgodnie z regulaminem nie mogą. <laughs> Jednakże zdarzały się osoby, które chciały wtargnąć na siłę, ale nie udało im się to. Po wejściu na pierwsze stopnie kratownicy wycofywały się, więc...
Aha. No to już taka przestroga dla pani, że nie można wchodzić w wysokim obcasie na wieżę farną. Wieża zawiera osobną salę, którą po drodze możemy także odwiedzić. Znajdujemy się w sali, gdzie będą odbywać się różne wystawy czasowe. W tej chwili Krosno na różnych płótnach, na różnych obrazach, w różnych technikach, a w przyszłości mechanizmy zegarów wieżowych. Ale poznaję tutaj lampę pana projektu pana Kochanka. Już na podcieniu ich nie można znaleźć, a tutaj.
Na dzień dzisiejszy na podcieniach one już się nie znajdują. Jest to jedna z trzech lamp, która została w oryginale zachowana i znajdują, znajduje się w zarządzie Muzeum Rzemiosła w Krośnie. Mam nadzieję, że już końcem wakacji, po remoncie podcieni krośnieńskich, replika tych lamp zawiśnie z powrotem na podcieniach.
Znajdujemy się na poziomie dzwonów w naszej dzwonnicy farnej, gdzie możemy podziwiać jeden z największych zabytkowych dzwonów w Polsce, Urban. Można także w wieży zobaczyć mechanizm zegarowy wykonany przez pana Michała Mięsowicza w zakładzie w Krośnie. Bardzo znany zakład, który mieścił się tutaj też niedaleko, gdzie aktualnie jest Muzeum Rzemiosła. Jak widać, czas płynie.
Znajdujemy się na szczycie wieży farnej, trzydzieści osiem metrów wysokości i z tej perspektywy można zupełnie inaczej spojrzeć na Krosno, a także na okolice. Zachęcamy, żeby stąd patrzeć na nasze miasto, ale już za niedługo także będziemy mogli patrzeć za pomocą kamery, która mm, będzie dostępna, obraz tej kamery w internecie. No nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wspiąć się na szczyt.